Przygotowana przez działającą przy Ministerstwie Aktywów Państwowych Komisję do Spraw Reformy Nadzoru Właścicielskiego nowelizacja Kodeksu Spółek Handlowych to największa od dwudziestu lat zmiana obowiązujących w tym obszarze przepisów. Zakłada ona dostosowanie zasad ładu korporacyjnego do potrzeb współczesnych przedsiębiorców. Zmiany takie jak wprowadzenie prawa grup spółek, wprowadzenie zasady osądu biznesowego, przyznanie radom nadzorczym nowych kompetencji, rozszerzenie ich uprawnień informacyjnych istotnie wpłyną na sposób funkcjonowania polskich przedsiębiorców. Powinny przyczynić się one do usprawnienia działania rodzimych spółek, niemniej jednak mogą one również stanowić wyzwanie dla biur zarządów, które będą zmuszone wesprzeć organy w dostosowaniu się do nowej rzeczywistości prawnej. Przygotowane zmiany w zakresie prawa grup spółek pozwolą spółkom dominującym na bardziej efektywne zarządzanie ich spółkami zależnymi. Zasada osądu biznesowego uporządkuje zasadę oceny odpowiedzialności członków organów. Przyznanie radom nadzorczym nowych kompetencji powinno pozwolić temu organowi na to, by być dla zarządu efektywnym partnerem w kierowaniu spółką. Rozwiązania z zakresu prawa grup spółek zostały zaprojektowane w taki sposób, by stanowiły one kompromis pomiędzy potrzebą zwiększenia efektywności zarządzania grupą spółek z jednej strony, a z drugiej strony zapewnieniem ochrony interesariuszom spółki, jej wspólnikom mniejszościowym, wierzycielom. W związku z czym wraz z przyznanymi spółce dominującej dodatkowymi kompetencjami ustawa przewiduje też mechanizmy ochronne, takie jak szczególne rodzaje odpowiedzialności, jak uprawnienia informacyjne wspólników mniejszościowych. Wydaje się, że to właśnie będzie stanowiło kompromis pozwalający na poprawę sytuacji wszystkich uczestników obrotu gospodarczego.